Na koniec proponuję, żeby bardzo no drogiego tak, na laptopa. To czy dobra, się rozbieraliśmy, się ale, no, ale to jest tak, że, ale tak, że... maile dzisiaj, będzie ta mała no, Jak jest napisane o, ale, tak. Olek, bo jak pisze o ile, No To mi dy. Tak, ona jakiś była bardzo dobra, to nie Rynku, a teraz to już trochę. Tak? i Mikołaj taką samą na weekendy zabiera. Ona ma tylko <grymne> Ona ma wszystkie możliwe bajery, które ja <grymne> <grymne> na Nie, Jeszcze zakupiłem zapas. Jest <gulia> to Filmik się robię wiesz no, się. <gulia> jakoś elegancka nawet. na z wikingowskiego Nie widziałeś, nie widziałeś. 8 milimetrowe ale, ale, ale czy to jest to co z Perkoza kiedyś tam gdzieś kręcił? Czy ktoś tu ty... nie? Ja kiedyś, kiedyś miałem kamerę. I tą kasetkę i żeśmy kręcili i zrobiłbyś nawet y, Marianek na, ten. Jezu, na, ten, na ten. To, I... to już ci zrobię ujęcie ja od razu. Ja rozumiem tego, tak, że mi mówią czasem o Boże, ale jest rozumiesz? <śmienic> <śmienic>